No z Brudnym to jest tak, no ludzie go rzeczywiście lubią, kochają, dopóki będą chcieli go czytać, dopóki ja będę miał inspirację, to oczywiście ja to będę pisał, bo ja się świetnie czuję, ja bardzo lubię Igora Brudnego, bardzo lubię ten klimat, ten jego świat.
Właśnie książki z Igorem Brudnym, bohatera o imieniu.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Witajcie na Poznańskich Targach Książki, gdzie dzięki współpracy z wydawnictwem Czarna Owca mam przyjemność porozmawiać z Przemysławem Piotrowskim o jego najnowszej powieści Smolarz, najnowszej odsłonie Brudnego. Ale zanim o niej, to powiedz nam coś o tej koszulce.
I love Brudny, robimy akcję, ponieważ wiadomo, Brudnego nie było prawie 2 lata, a ja no, często słyszę, czytam wszystkie komentarze, recenzje, opinie, czasami prywatne wiadomości o tym, że no, ludzie tęsknili za Igorem Brudnym, że bardzo go lubią, niektórzy wręcz kochają. Więc pomyśleliśmy z wydawcą, że zrobimy taką akcję, która będzie polegać na tym, żeby czytelnicy, czytelniczki nagrali krótki filmik, taki 15, 20, no maks 30 sekund, w którym będą mogli wyrazić to swoje uwielbienie, to, że go lubią, za co, dlaczego, nawet ci, co go kochają, będą mieli jakby te kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, żeby o tym opowiedzieć. No a zwycięzca, tutaj może powiem o głównej nagrodzie, bo będzie ich kilka, ale zwycięzca będzie miał okazję pojawić się w kolejnej 8. odsłonie, bo o siódmej bym coś powiedział, ale nie powiem. W 8. odsłonie serii z Igorem Brudnym i tam, no oczywiście stworzę bohatera bądź bohaterkę, w zależności kto wygra, o imieniu i nazwisku tej osoby, zwycięzcy. Oczywiście wcześniej spotkamy się i planujemy to na czas targów książki majowych, gdzie spotkamy się, zjemy kolację we dwójkę, porozmawiamy o tym, jakby taki bohater miał wyglądać, no i generalnie pogadamy sobie.
Pogadamy, żeby tę osobę poznać, bo research jest niezwykle ważny w swoich książkach.
No zgadza się, zawsze bardzo mi na tym zależy. No tu mógłbym wymieniać, wracać do moich poprzednich historii, ale skoro rozmawiamy o Smolarzu, no to może skupię się na nim i no rzeczywiście no, historia dzieje się w Bieszczadach. Przeniosłem tą akcję. Zawsze fascynowali mnie właśnie ci smolarze, ci ludzie, którzy Pracują bardzo ciężko, to jest brudna praca, ciężka, naprawdę no, ogromnego wysiłku potrzeba, żeby taki jeden piec bukowego drewna zapakować, zrobić z tego ten węgiel, później to wszystko wyciągnąć, zapakować do tych jutowych worków, a za taki piec, który tak naprawdę to wszystko się wypala 4 dni, mniej więcej ci smolarze otrzymują około 200 zł. To było dla mnie no niesamowite, że jeszcze tacy ludzie istnieją i gdzieś w tej dziczy bieszczadzkiej pracują w ten sposób. Stąd to moje zafascynowanie właśnie smolarzami no, przerodziło się w historię o ponurym smolarzu, legendę o ponurym smolarzu, która gdzieś tam dotyka w pewnym momencie Brudnego. No nie powiem co, żeby tutaj nie psuć przyjemności z czytania. No ale jest to taka no, inna troszeczkę historia. Mam nadzieję ciekawa. Troszeczkę powrót do piętna, może trochę do sfory. No i no, Brudny sam, wyobraźcie sobie w Bieszczadach, gdzie te doliny pełne tej mgły, to się ma wrażenie, jakby to wszystko pływało. Te trzaski gdzieś tam, szum wiatru, trzaskających drzew, jakieś ryki, jakiegoś niedźwiedzia, jakieś skowyt wilków, zapach tej palonej Bukowiny, no i ten klimat można było naprawdę fajnie tutaj pobawić się tym, stworzyć. No mam nadzieję, że mi się udało.
To jest tak, że w pierwszych trzech tomach Brudny rozprawiał się ze swoimi demonami. W kolejnych trochę on bardziej rozprawia się z demonami, które dręczą innych ludzi. Tu znowu jest trochę inaczej. Tutaj trochę Brudny jak Herkules Poirot, chociaż nie chodzi o klimat, tylko o samą sytuację. Wyjeżdża w Bieszczady, żeby wyjechać w Bieszczady. A zbrodnia się przydarza niejako mu obok i on nie potrafi przejść obojętnie wobec krzywdy ludzi, jak zwykle zresztą.
No dokładnie, bo Brudny to jest po prostu prawy człowiek. Jeżeli widzi, że komuś dzieje się krzywda, stara się no coś z tym zrobić. On jednak jest osobą sprawczą i no i to jest właśnie cały Igor Brudny. Do tego ma no, szczęście czy pecha, czy jak to nazwać, że on zawsze się lubi pakować w kabałę, jak to kiedyś powiedział Romuald Czarnecki, znany wszystkim chyba, którzy czytali Igora Brudnego, że Igor Brudny przyciąga kłopoty. No i tak to jest, no to jest taki facet, który przyciąga kłopoty.
Czy to jest tak, że ty sobie założyłeś, pisząc już pierwszego Brudnego, a potem drugiego, trzeciego, że każda książka jednak będzie trochę inna, że też ten klimat się będzie zmieniał, nie tylko sprawy, bo to oczywiste, ale też klimat.
No tak, ja zawsze, słuchaj, mi zawsze zależy na tym, żeby nie pisać na jedno kopyto. I chociaż cała seria z Igorem Brudnym, ona ma swój specyficzny klimat, poza który jakby no nie za bardzo chcę wychodzić gdzieś tam, to jednak staram się, żeby każda książka była inna. I tak jak w Piętnie, no Piętno to było tak jakby pierwsza historia, więc ona wyszła ze mnie bardzo naturalnie. W Sforze postawiłem trochę na inny klimat, bardziej tego ciemnego lasu, tych wilków. W Cherubie to takie typowe policyjne śledztwo, w Zarazie taka niesamowita zagadka, wszystko strasznie zakręcone. W Bagnie no to wiadomo, tak, trochę polityki wjechało. No i Smolarz, czyli taki powrót trochę do Piętna, bo tam Brudny znowu wyjeżdża, tak jak powiedziałeś, on wyjeżdża w Bieszczady, rzuca to wszystko, bo ma dosyć tego, co się działo po bagnie, tego harmidru, tego wszystkiego, co się dzieje wokół niego. Więc rzuca wszystko, jedzie w Bieszczady, no ale oczywiście tam musi coś się musi mu przydarzyć. Ale jest takie troszeczkę powrót do Piętna z racji tego, że on znowu jest sam. No on siedzi w tych Bieszczadach sam, w takiej tam chałupie, gdzie nawet nie ma łazienki, chociaż on jest taki, że mu tak naprawdę niewiele do szczęścia potrzeba, gdzie wychodek jest na zewnątrz. No i taki też trochę miks Piętna i Sfory, no tak to możemy nazwać, bo właśnie tam jest ten klimat Bieszczad, tej dziczy, takiego ostatniego chyba terenu w Polsce, który naprawdę jest całkowicie dziki. No i no mi się wydaje, że jest to fajny miks i to zadziała, zafunkcjonuje i czytelnikom będzie się podobać.
W każdej twojej książce o Brudnym jest właśnie pojawia się jakiś archetyp, czy to wilkołaka, czy to, nie wiem, wampira, czy w pierwszej części po prostu bliźniaka. Tutaj jest ten Smolarz. Dlaczego Smolarz i czy spotkałeś smolarza?
No spotkałem i to wielu. Dlaczego Smolarz? To już jakby wspominałem o tym, że no w pewien sposób mnie oni zafascynowali tym, że jeszcze taki zawód istnieje i tak naprawdę dobrze się trzyma, bo ich tam jest cały czas, no nie wiem, no kilku, kilkunastu przynajmniej.
Ale zawód zawodem, wiesz, ale to jest de facto jakaś taka legenda miejska o smolarzu.
Tak, no ale tą legendę to powiedzmy, że ja już sobie trochę wymyśliłem. No ja się widziałem z wieloma smolarzami, z jednym, jeden mi nawet zaproponował coś mocniejszego. Pamiętam, że mu sforę zostawiłem. No i tam jest taka...
Poczekaj, poczekaj, bo Brudnemu też zaproponował coś mocniejszego i to nie było równe starcie.
No dokładnie, bo to, co zaproponował, to było fioletowe. I mi też zaproponował to fioletowe, jak do niego przyszedłem pogadać. Dzięki bardzo, ale nie skorzystałem, no bo byłem samochodem. A jednak jest to trunek dość mocny, że tak powiem. No Brudny się skusił. Czy wyszedł z tego z tarczą, czy na tarczy, <laughs> to już się przekonają czytelnicy.
Mamy dwie trylogie o Brudnym, bo tak ja to odbieram. Wspomniałeś, że powstaje tom siódmy, powstanie ósmy na podstawie z bohaterem z konkursu I Love Brudny. Dziewiąty?
Nie wiem, zobaczymy. To jest, wiesz co, za bardzo
Bo wiesz, trzecia trylogia.
uciekamy gdzieś tam w przyszłość.
No ale no z Brudnym to jest tak, no ludzie go rzeczywiście lubią, kochają, dopóki będą chcieli go czytać, dopóki ja będę miał inspirację i będę wiedział, że ja nie zarżnę tej serii, to oczywiście ja to będę pisał, bo ja się świetnie czuję, ja bardzo lubię Igora Brudnego, bardzo lubię ten klimat, ten jego świat, to w zasadzie takie już uniwersum, to ja tym przesiąkłem w pewnym sensie. Ja go traktuję trochę bardziej nie jak już bohatera literackiego, tylko jak takiego kumpla, który czasami tam gdzieś staje za mną i opowiada mi te swoje historie. Tak więc, no to umówmy się, to też jest tak, że trochę nie zabija się kury, która znosi złote jaja, tak jest w przypadku Brudnego, ale to wszystko jest oczywiście do czasu. Kiedy ja uznam, że już nie mam pomysłu, że albo ten pomysł, który mam, jest kiepski, słaby, to ja nie napiszę tej książki. Może będę musiał poczekać rok, dwa, może trzy, a może nie napiszę już nigdy. No, wszystko zależy od tego, co ja będę miał w tej głowie, czy będę miał pomysły. Ja muszę być przede wszystkim przekonany, że ta kolejna część będzie przynajmniej równie dobra jak poprzednie. I wiesz co, to też jest chyba siłą tej serii, że każdy z czytelników, czytelniczek ma swój ulubiony tom. Bardzo mi na tym zależy, żeby trzymać poziom, bo często jest tak, że ten pierwszy tom jest super, drugi już trochę gorszy, a trzeci, czwarty to już są po prostu kiepskie.
Tak bywa w seriach, tak.
Tak, tak bywa w seriach. No ja jestem osobą, która nie jestem w stanie dopuścić do takiej sytuacji. Każdy musi być przynajmniej równie dobry jak poprzedni, czy oczywiście przynajmniej, no jakby ja muszę tak uważać, tak? Ale to chyba działa, bo mówię, każdy z czytelników ma jakiś swój ulubiony tom i to jest fajne.